Działanie probiotyków wspomaga przede wszystkim racjonalna i różnorodna dieta. Najlepiej, żeby była ona bogata w błonnik i tego błonnika powinno być naprawdę sporo, około dwudziestu pięciu do trzydziestu gramów na dobę. Błonnik stanowi pożywkę dla wzrostu bakterii. Jest on nietrawiony w górnych częściach przewodu pokarmowego, trafia do jelit i tam metabolizują go nasze bakterie jelitowe. Odżywiając się nim, produkują jednocześnie dla nas bardzo cenne, krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe, które odżywiają i regenerują śluzówkę naszych jelit. Doktor Denis Burkitt badał dietę Afrykańczyków i okazuje się, że oni tego błonnika jedzą dużo więcej niż my, Europejczycy, nawet do stu czterdziestu gramów na dobę. I daje to taki efekt, że ich stolec jest od trzech do pięciu razy cięższy, a pasaż jelitowy jest dwa razy szybszy. Ponieważ nie chorują oni na nowotwory okrężnicy, nie mają zaparć, nie mają hemoroidów. Doktor Burkitt ukuł takie powiedzenie, że w krajach, gdzie stolce są małe, trzeba mieć duże szpitale. To właśnie ta europejska dieta ubogobłonnikowa, za to bogata w cukry proste, w tłuszcz, w dużą podaż białka pochodzącego z mięsa, doprowadza do rozrostu patogennej mikrobioty negatywnie później wpływającej na nasze zdrowie. Działanie probiotyków będzie wspomagać również aktywność fizyczna, przy czym nie może być ona zbyt intensywna i długotrwała, bo wtedy efekt będzie odwrotny. Probiotykoterapię będzie wspierać również e, oczywiście odpowiednio długi, przynoszący wypoczynek sen. Korzystne będzie oczywiście również ograniczenie stosowania leków, takich jak inhibitory pompy protonowej czy niesterydowe leki przeciwzapalne.